Vistula do sprzedania. Widzę w miarę kompletna, ale nie na chodzie. Tu Sławek ma trzy Vistule, tam nagrywałem. Tam jest jedna całkowicie złomowa. Ta jest taka w miarę kompletna, a trzecią kosi. Były nagrywane filmy, jak kosi trzecią. To jest też jako dawca części, ale w miarę kompletna. Tam ma header, tam to nie ma. Opony całkiem niezłe. Silnik. O, tylne koła Vistuli to jest żuk czy Nysa. No ciekawa sprawa, że skręcanie tych tylnych kół jest mechaniczne. Przez dźwignię przełożenia różnego rodzaju. A, tam jest zbiornik paliwa. Zbiornik na zboże. Komin. Filtr powietrza. Ale ciekawe, filtr powietrza tutaj siedzi, ale rura zasysanie jest tam u góry. Header. Tam owieczki meczą.